Powiem tak, jestem geniuszem, że o godzinie takiej będziemy grać w taką grę. Wszyscy u mnie w domu śpią. Wszyscy w domu śpią. Nowa gra. E... Normalny poziom trudności. Ok, zobaczmy, na czym to polega. For my part in this allegory, I'm not going to make the same mistakes my father made. Howard vanished from my mother's life before I was even in it. So when he sent me a letter a few days after mum's funeral, it was the first I'd ever heard from him. Pity he was dead. Writing from beyond the grave must be a genetic habit in my bloodline. His letter contained a key, instructions, pleas for forgiveness i figured the dead don't have much use for absolution, so i turned to his prophetic passing, which he inexplicably expected to come any day. clearly averse to explanations, my father preferred to leave directions to a bank on mayfair i'd never even heard. Of. in that bank was a safety deposit box in his name and myself as executor. of course, i went as he knew i would. i discovered that despite the evidence, he'd been legally declared dead almost 30 years ago. Said so the old book and collection of notes I found had, in the eyes of the law, been mine all this time. My father's instructions were to burn the documents, raise no further questions. But that was his error. No man's immune to the shameful trappings of curiosity, and my humanity got the better of me. The university I taught at was world renowned for two things physics and linguistics. I represented the first, and the man who stood for the second was stumped by my recent acquisition. The book was indecipherable. The notes, however, showed a location somewhere in uninhabited northern Greenland. It took me almost a year to book the last flight I'd ever take. As I watched civilization disappear along with Heathrow, I realized my father had disappeared three decades ago, almost to the day. And I considered in turn what it was that I was leaving. We landed on a strip of ice a few feet wide, and within minutes I was pulling away in a chartered boat, beginning the 12 hour journey that would lead me into my past. Okay, finally, we almost docked. I better show my gear when I'm from home, but chances can still pick up things left mouse, Spock. Okay. I can closer look closer at I think rice maps. Spoczko. E, to tak, mamy prawem. One well, of the cases of today, but London's the change in Greenland, so I'm pretty. heading. Ok, to nie jest w ogóle mój pierwszy horror od, do. podejście do horroru w Frictional Games. E, grałem Soma wcześniej. I było naprawdę fajne, więc zobaczymy. This Eric. E, Szybka notatka, zanim wyjdę i znowu Cię tam zobaczę, bla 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 bla, jak chcecie sobie przeczytajcie. do letter, okej. Okay. For a smile I see, I think, I'll change and use the usual bot. Okej, okay, uh, tutaj mogę otworzyć. Uh, it leads into the deck, but I don't fancy blowing the weather until I have to... Okej, okay, co ja mam zrobić? Uh, mogę wejść przez okno? Ha, prawda? Gdzieś na zewnątrz musi być wyspa i odpowiedzi, znaczy land. Uh, i just called interact button, czyli lewym, nie? Mm. Mm. Uh, the flashlight switches... Uh, ...że włączać, włączać... Uh, ...czyli F możemy latarkę i pod tabem mamy cały ekwipunek. Spoczko. Always good to have a notebook and... Uh, to jot down interesting information and remember, reminders. P dobra, czyli pod... Uh, Now that there's a magic glass stick, it should still be... Uh, in the locker. Kill inventory. Top. Aha, czyli to jest do tego powiadasz. No mam. Aaa, tak to działa. OK. Mamy tą flare. Crap nie chętnie to, że to są batteries I should be able to access in my inventory G yeah. Czyli pod G mamy to, pod F mamy latarę i tu mamy całe inventory. w ogóle myszka nie mam bardzo dużo na CV wiem, że tak zwiększyłem, ale... Możemy wyjść. Nie wiem, że tak zwiększyłem, ale... Men! So cold. Okay. Oj oj oj, Ale kurde, zimno mi jest. E, tam nic nie mamy. <laughs> nie mogę na dotarki włączyć, ok. Uh, what uh, is. What, uh, what in the hell yeah, is that? I can't see sure. Mogę to pokręcić. It's Frozen. Must break ice. Muszę zniszczyć ten lud. Mm, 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 mogę tak kamień... O, kamień właśnie. Eee. Boom. A. No, zejdź. Idziemy na dół i zobaczymy. Okej okay. jesteśmy. Jezu, my he, I can't believe I fell so far. Ej, ale mówcie co chcecie, ale jak na 2007 rok to ta gra naprawdę nie wygląda źle Naprawdę nie wygląda jak na 2007 rok? Kurde, prawy... A baral barrel could be anything wrong decided, okej It's tak, there must be something in the way. Um, mogę tym pipem to... Tym pipem? I to start feeling straight. Um not się mean. Oh. No moment. Nie te drzwi tak, jak debil, przykład czegoś tutaj. Eee. Co ja mam tu do cholery, kurde zrobić? Eee. Slowly falling apart. Eee. Mogę to przewrócić? Co O, o, o. Dajcie okay. mi młotek. O, dobra, tak się wyciąga. Wyszło. Number hmm. tab, weźmy tu. Mogę zdjąć ten młotek? Idziemy na szybko, bo tutaj jest zimno dosyć. Eee. Tutaj coś mamy. Oj, oj, oj. Nie fajnie, nie fajnie. O, dobra tu mam przejście. Ile mam baterii w ogóle? 36%. Co się to tu... Tu się da tu. Do A tam? Tu nie... Tu nie jest... Tu gdzieś w przypadku... się, muszę to zobaczyć... A, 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 bo to jest raczej niemożliwe, żeby... nie no, to prowadzić w to samo miejsce. nie mam to prowadzić w to samo miejsce.

a czy a tam ruda w to wsadził. O! Dobra! Okej. Okay. Mamy ładowanie. Zobaczmy! Click to continue. I've joined down now, my V, aha, I'm stuck, I'm trapped, I need to get out, okay. Here are the Holy Actors efforts, Test. I'm taking, I face it against down there, I want those uh, defenses now, uh, if anyone or anything hears me, I'll be the last. Thing. No generalnie on to go... Cześć, crouching by left control and give me a chance to hide in the shadows, but I only got right because blue tint in my vision plus uh, it should be quiet enough that I won't make her do something on me. Better remember to shadow any nice system. Okej. Okay. No się generalnie jak się przechowam przed takim potworem, to zgasić. <coughs> my purpose is, uh, is to hide a couple of seconds or to see So już? Już mnie będzie coś gonić. O kurde, troszkę się boję, nie przyszło jeszcze. To gram matcham Scary czy nie? Jest not as heavy. It should serve some weapons if I have to defend myself. Coś tu kurde łazi. Loading. Wstraszłem trochę się tego, czyli e, żeby nie było. Ok, kurde. Zaczynam się trochę baźnie. Powiem, że nie. Czuję lekki straszik. Hello, hello, hello. But the other side, doesn't mean that someone's still inside I can hear shattering. Thank God, maybe I can get some acid. Why would I open the door? Okay, the piano pad learn to closer. It's locked. So two times a locked. Come here, yeah. czy ja mam na to ograniczenie, bo na latarkę mam, wiem o tym, ale na latarkę widzę, że mam bateria o tak, bateria o tak how that's going to work, nie wiem stary nie wiem stary, ale Oh what the hell does it really so? I don't know what such a good idea to... Ja pierdzielę Powiem Wam, że się trochę boję o, może kamienie w to rzucić. To jest Otwieraj. Coś się do filmu nie otworzył? Chyba nic więcej nie ma. wejdźmy po prostu tu. Z powrotem. Nie. dobra boję się i ta cisza wow typo, typowo fresh na nowy hallo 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 boję się Przyznam, że się boję. No tam ci się No tam ci się Tam coś jest. Ja zgubiłem. Cichy, cichy, cichy. Jakieś ciki, pany, czy jakieś kufno. Shit. Boję się. On jest na prosty, Prawda? Najgorsze jest to, że boję się czegoś, czego nie znam. Ja się tego właśnie boję. Że to jest coś, czego... Nie, nie wiem, co to jest. Wydaje mi się, że to jest jakiś cik, ale... stópcie się prawda? Hmm. nie fajnie, nie fajnie powiem wam, nie fajnie staram się skupić go no właśnie nasusiwać, ale nie wiadomo. Nasadzanie tutaj. Cię straszyłam. A stochastic or I suppose there's a draft coming from that base. Czy mogę to? Mogę. O kurde. To byłem z... idzie i... czyt. Mogę się na tym O! we uh, with a pretty... plant Dobra, walić. Fuck, jakie chore gówno! Christ, this is where I don't like spiders. Oj! O, Może ją weźmy tam, postawmy. I ją tu postawmy. Tak w razie czego. Ale pozwiedzajmy tutaj jeszcze. Uh, Christ, what a Trochę chore, ale zaczyna mi się to podobać. Ło! Wow. No też uważam, że jest okropny. O, mamy flarę i mamy jakieś liścika A No możecie sobie tutaj przeczytać. Będę tego czytał Będę przerzucić dalej To jakieś dni mamy opisane jakiś chusty Mój jakiś błąd opuścił warsztat możecie sobie tutaj poczytać findings to jest to co czy oh, nie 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 to jest coś innego yeah. notes mm. Fisherman Dear Eric Dearest Eric um, okay. Momentniš jakąś... Rura Ova A to mi bije dobra Okej, okay. mm, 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 okay, czy jakiś typol tu mieszka, tak zakładam, bo nie czytam tego całego, nie chce mi się, przyznam się, nie chce mi się. Jakiś typol tu mieszka, normalnie maluje na ścianach i zaczyna wariować. Mm, Okej, okay. tutaj coś mamy, uh, I uh, if it weren't all the O, oh. czy ja mogę to odblokować młotkiem? Mąkę, super, uh. lighter gas. Uh. Hospital Grey, wszystko się trochę wysrało. Aha. Okej, okay. dobra, dobra, okej. Okay. Mm. mam tu wejść. Ja mogę tu teraz... <ścoughs> Okej... Okay. Nie podoba mi się to ani trochę. Beef jerky. Hmm. Nie bądź tak cicho proszę. Czemu jest tak cicho? Nie podoba mi się, że to że jest tak cicho. O. Dlaczego my it's got covered open, Czy ma coś tu przecięte, okej. Okay. czy to jest wszystko, co ja miałem tutaj zrobić? Chyba Masz, no, pójdźmy zgodnie z mapą. Czy jak tu byłem, nie byłem. Okay. Maszyna do pisania. O. Czyli 45 rok, co to jest? Ah, I need a, jest log, a nie taki. Mam klucz. E, coś się przyda. Not quite right. ok fajne. E, kluczyk. Smolki, to dojdzie do tej skrzynki Smolki. Okej, okay. jak masuję? A big Book of experience plus is Edition, ok. Explosive Book. Ok. Uh, the Black Match Fuse, one of in the most. Right? Ok, Czy chapter, jakiś Match Fuse? Uh, dynamit Trinitrotolu TNT. Jak tutaj stworzyć? No chyba. 5 prochów, 4 piasku i masz kurde TNT, nie? Eee. Wiecie co? Ja w tym miejscu niestety teraz. Dobra, powiem tak. Resztę dogram wam jutro.